W planach jest powołanie pełnomocnika rządu do spraw morskich farm wiatrowych. Czy to nie będzie dublowanie kompetencji, ponieważ w rządzie mamy już pełnomocnika do spraw OZE?
Nie, dlatego że mówimy o pełnomocniku ministra aktywów państwowych, czyli takiej koordynacji działania spółek Skarbu Państwa, które są istotnymi graczami tego rynku, które są inwestorami w tym projekcie. Myślę tu przede wszystkim o Polskiej Grupie Energetycznej i koncernie PKN Orlen. Poza tym no, tej pracy koordynacyjnej jest bardzo wiele. Projekt powołania pełnomocnika zakłada ścisłą współpracę z pełnomocnikiem rządu do spraw OZE, trochę szerzej patrzącym na kwestię transformacji energetycznej.
Trwają prace nad projektem ustawy do spraw morskiej energetyki wiatrowej. Kiedy ta ustawa będzie gotowa i przede wszystkim kiedy ona może wejść w życie?
Ja mam olbrzymią nadzieję, że to się stanie jak najszybciej, że to się stanie w połowie roku. To jest taki realny scenariusz, dlatego że zarówno inwestorzy, jak i cała branża morskiej energetyki wiatrowej, ponad 100 firm w Polsce już pracujących na jej rzecz, czekają bardzo na ten projekt. On hamuje nam pewne działania, pewne prace, no ale jesteśmy już na takim bardzo dużym stopniu zaawansowania tych działań. To już nie jest dyskusja, to już nie jest tylko projektowanie regulacji, ale to jest także dzisiaj wybór portu instalacyjnego, który będzie służył budowie morskich farm w Polsce. Dalej budowa całej floty statków, najpierw do budowy, a później do eksploatacji i takiego serwisowania tych farm. To jest flota około 20, nawet 30 statków, które mają szansę być zbudowane w polskich stoczniach, więc tutaj liczymy na taki impuls gospodarczy rozwoju kraju.